Napędy elektryczne stały się częścią naszego codziennego życia. Są niezbędne również w przemyśle, niezależnie od tego, czy służą do regulacji foteli samochodowych, czy napędzają przenośnik wewnątrz zakładu. Napędy elektryczne SEW-EURODRIVE znajdują zastosowanie m.in. w przemyśle motoryzacyjnym, transporcie i logistyce oraz w technice dźwignicowej. Każdy przemysł, jak i każda aplikacja ma swoje własne wymagania. Dlatego potrzebuje również odpowiednio dobranego do niej silnika elektrycznego. Silnik synchroniczny, a może asynchroniczny. Dzięki modułowemu systemowi zabudowy SEW-EURODRIVE silniki mogą być dostosowane według wymagań danego zastosowania. W dalszej części szkolenia zapoznasz się z silnikami asynchronicznymi, silnikami synchronicznymi. Poznasz ich budowę, zasady działania oraz obszary zastosowania.